You want a hot body?
Dlatego, że widzę efekty swojej ciężkiej pracy nad sylwetką, czas tutaj leci szybko, no i ból staje się przyjacielem.
You want a hot body?
Na siłownię trafiłam we wrześniu w zeszłym roku. Wcześniej trenowałam bieganie, ale nie ukrywajmy, nie przyniosło to takich efektów jak trening siłowy z wolnym ciężarem.
Trenuję na siłowni 3 razy w tygodniu z obciążeniem. Poza tym biegam też 3 razy w tygodniu, pokonuję 40 do 50 km.
Oczywiście, że tak. Przecież dieta to 70% całej włożonej pracy. Gdybym nie stosowała diety i podjadała, no to całe to trenowanie, chodzenie na siłownię, trzymanie się treningów i ćwiczeń nie miałoby sensu i nie byłoby widać efektów.
Ponieważ mogę znaleźć tu wszystko, czego potrzebuję, poprzez basen, siłownię, sprzęt cardio oraz zajęcia fitness.
Oczywiście, że się opłaca. Siłownia jest otwarta 12 godzin, więc tak naprawdę mogę spędzić tutaj cały dzień. Jeżeli nie chodzę, to tak naprawdę tylko mogę szukać wymówek. Za karnet mogę wchodzić na wszystkie zajęcia fitness, mogę wchodzić do sali siłowej na siłownię i do sali cardio. Więc wybór jest ogromny, a tylko jeden karnet.
Tak, podoba mi się tutaj, ponieważ siłownia to nie tylko trening, ale też spotkanie z przyjaciółmi jest super, super!
Mój cel jest taki, aby osiągnąć super sylwetkę na lato. Pomaga mi w tym trener Piotrek i nie mogę się doczekać już efektów.